Na łączach Warszawa-Kraków Jarosław Gowin, sojusznik Prawa i Sprawiedliwości ze Sprawiedliwej Polski Razem. Wiele tych partii jest. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pan też pełen oburzenia na pełnomocniczkę rządu do spraw równego traktowania?
No, panie redaktorze, przeczytałem tę wypowiedź, bo domyślałem się, że będzie pan mnie pytał nie o to, jak ratować ZUS albo jak obniżać podatki, tylko o kazirodztwo. I powiem panu tak, to jest wypowiedź.
Nie, to była główna informacja i główny message, jaki sączył pański koalicjant przez cały weekend, stąd pytanie naturalne.
Pytanie naturalne, ja bym wolał, żeby się koncentrować na przykład na efektach wizyty pani premier Kopacz w Brukseli, bo kwestia pakietu klimatycznego to jest być albo nie być dla polskiej gospodarki, ale co do wypowiedzi pani profesor, tak, co do pani profesor Fuszary, jej wypowiedź jest skrajnie niejednoznaczna i zawsze pozostanie już przedmiotem sporu.
Ale te efekty poznamy dopiero dzisiaj po południu, wobec czego pytam o panią profesor Fuszarę.
To, co dla mnie jest,
Czyli pan też uważa, że to jest promocja lewactwa, o której mówi prezes Prawa i Sprawiedliwości?
to jest promocja bełkotu naukowego, bo to, co jest dla mnie bezsporne, to fakt, że pani profesor uprawia pseudonaukę.
Znaczy zajmowanie się związkami kazirodczymi to jest pseudonauka?
Ja uważam, że wszystkie wypowiedzi, które przytacza pani profesor, pani minister Fuszara, wtedy jeszcze profesor, nie minister, to jest może też element, o którym trzeba pamiętać, ale te wszystkie wypowiedzi dotyczą po pierwsze problemu kompletnie marginalnego, po drugie są wyrazem tego, że na uczelniach i zagranicznych, i niestety także coraz częściej polskich uprawia się to, co nazwałem pseudonaukowym bełkotem.
No ale tak, ale naukowcy mają to do siebie, że często zajmują się problemami, jak pan mówi, kompletnie marginalnymi.
Ja podchodzę do nauki zupełnie inaczej. Wydaje mi się, że polska gospodarka byłaby w zupełnie innym stanie, gdybyśmy umieli powiązać to, co dzieje się na uczelniach, zwłaszcza uczelniach technicznych, z polską gospodarką.
No to oczywiście, tylko chciałem zapytać, a pan jako filozof o czym pisał pracę magisterską?
I tym zamierzam się zresztą zajmować. O bardzo wybitnym hiszpańskim myślicielu Ortedze y Gassecie, który napisał książkę taką najgłośniejszą Bunt Mas, ale Bunt Mas
Bunt mas, tak. No tak, to nie będę mówił, że to jest marginalny problem.
ale tak naprawdę głównym problemem tam była zdrada elit. Elit, które idą na pasku takich, w cudzysłowie, masowych gustów. Słowa pani profesor Fuszary są potwierdzeniem trafności tezy Ortegi y Gasseta sprzed 100 lat.
Nie obraża pana inteligencji to, co mówił w tej sprawie PiS? Tak szczerze i z ręką na sercu.
Nie, nie obraża mojej inteligencji. Nie obraża mojej inteligencji.
Czy to, że naukowiec referuje w debacie naukowej czyjeś poglądy, naprawdę można oskarżyć go o promocję i bycie fanem i zwolennikiem legalizacji kazirodztwa?
Problem polega na tym, że wypowiedź pani profesor jest naprawdę niejednoznaczna. Tam jest taka końcówka, z której można wywnioskować, że ona odnosi się do tych postulatów z aprobatą, ale równie dobrze ona może, równie dobrze, no tak, i tak jak mówię, brak precyzji, no, nie licujący z miejscem, w którym wypowiedź pani profesor się odbywała, czyli z seminarium uniwersyteckim, ten brak precyzji sprawia, że pozostaniemy w sferze niedookreśloności.
No tak, ale dzisiaj ona mówi, ale dzisiaj ona mówi, nie jestem zwolenniczką legalizacji kazirodztwa. Panie prezesie, jak twardą opozycją wobec rządu Kopacz powinien być obóz prawicy i obóz Prawa i Sprawiedliwości?
No, powinien być merytoryczną opozycją. Ja nigdy nie byłem zwolennikiem tego, żeby na złość Polakom odmrażać sobie uszy i krytykować za wszystko.
Jak pan słyszy, że Kopacz nie ma moralnego prawa do rządzenia i że jest o 2-3 poziomy niżej niż Jarosław Kaczyński, to pan myśli, że to jest ten styl opozycyjności, jakiego potrzebujecie?
To myślę, że Jarosław Kaczyński potwierdził swoje niekwestionowane przywództwo w PiSie w momencie, kiedy w odpowiedzi na ewidentną prowokację ze strony Ewy Kopacz, bo to była prowokacja, podszedł do Donalda Tuska i rozbroił minę. Szkoda, że potem jego współpracownicy nie pomogli mu w utrwaleniu tego dobrego wrażenia.
No właśnie, bo to bardzo skutecznie niweluje tam ten moment i to podanie ręki Donaldowi Tuskowi. To wszystko, co działo się później.
Politycy PiSu chyba mają, jeżeli mogę się podzielić taką przyjacielską radą, chyba mają zbyt dużą skłonność do tego, żeby mówić wyłącznie do swojego elektoratu. Ten elektorat, nawet ten elektorat Zjednoczonej Prawicy dzisiaj to jest około 30%. Potrzebujemy dodatkowych 5%, do których trzeba dotrzeć, mówiąc o innych sprawach i innym językiem. Trzeba mówić o obniżaniu podatków, trzeba mówić o upraszczaniu prawa gospodarczego. Jeżeli rząd Ewy Kopacz spełniłby jej obietnice, nieliczne z tych spełnialnych obietnic zawartych w expose dotyczących na przykład nowego kodeksu budowlanego czy nowej ordynacji podatkowej, to obóz Zjednoczonej Prawicy na pewno w tej sprawie będzie z rządem współpracował.
A dlaczego, kiedy pan słyszy z trybuny sejmowej, że Kopacz nie ma moralnego prawa do rządzenia, bo zaprzepaściła je w Smoleńsku i w Moskwie, to pan nie wyjdzie na mównicę i pan jej nie broni?
Ja akurat zachowanie Ewy Kopacz w Moskwie oceniam bardzo ambiwalentnie. Z jednej strony jestem pełen uznania dlatego, że dla faktu, że pojechała tam. Z drugiej strony no tej wypowiedź o przekopaniu terenu po katastrofie metr w dół no, była bardzo niefortunna. Natomiast
Ale będąc w Platformie Obywatelskiej pan mówił o jej najlepszej woli, o odwadze, o tym, że pada ofiarą ostrych i niesprawiedliwych zarzutów. Dlaczego dzisiaj, kiedy pan jest koło Prawa i Sprawiedliwości, nie próbuje pan zmienić opowieści, narracji i tego, co Prawo i Sprawiedliwość mówi na ten temat?
ja nie jestem od korygowania PiSu. Ja wypowiadam swoje sądy na własny rachunek. Proszę zwrócić uwagę, że moja wypowiedź po expose Ewy Kopacz
Dotyczyła głównie merytoryki.
była rodzajem merytorycznej polemiki.
No ale może należałoby też popolemizować merytorycznie z własnymi kolegami z jednego obozu.
To jest okazją do tego, na pewno nie jest publiczna rozmowa z redaktorem Piaseckim.
A nie myśli pan, że Prawo i Sprawiedliwość mówiące takim językiem nie będzie zachęcać ani wyborców Platformy, ani polityków Platformy, żeby zmieniali sympatie polityczne i przechodzili do obozu prawicy?
Coraz większa grupa polityków Platformy przechodzi do tego obozu. A tutaj w Krakowie kandydatem Zjednoczonej Lewicy jest dotychczasowy wieloletni radny wojewódzki z szeregów Platformy Marek Lasota. Natomiast tak jak prawicy oczywiście.
Prawicy, powiedział pan lewicy, prawicy.
Natomiast tak jak powiedziałem, dużo bardziej
No ale są jacyś posłowie na przykład, którzy chcieliby przejść do PiSu albo do pana?
pokażą to najbliższe tygodnie i miesiące. Natomiast nie ulega wątpliwości, że dużo bardziej skuteczny jest sposób reagowania, który zaprezentował Jarosław Kaczyński, wyciągając rękę do Donalda Tuska, niż takie potępianie Ewy Kopacz w czambuł.
Że będą tacy politycy? Wyobraża pan sobie obóz prawicy bez Kaczyńskiego?
Nie, nie wyobrażam sobie.
Prezes mówi podobno kolegom partyjnym, że odejdzie, jeśli znów przegra.
W to kompletnie nie wierzę. Jarosław Kaczyński jest, nie wierzę w to, że mógł powiedzieć coś takiego, dlatego że jest zbyt doświadczonym politykiem, żeby nie wiedzieć, że tego typu wypowiedź natychmiast otwarłaby rywalizację o schedę po nim.
Że odejdzie, czy że przegra?
I wracając do pańskiego pytania, do roku 2015, do wyborów parlamentarnych, w których prawica stoczy bój o to, żeby odsunąć od władzy obecną koalicję, Jarosław Kaczyński musi pozostać niekwestionowanym liderem. Podkreślam, musi, dlatego że podważanie teraz jego kierownictwa byłoby z punktu widzenia tego obozu prawicowego kompletnie nieodpowiedzialne.
A jeszcze dopytam o tych polityków i posłów Platformy. Są tacy, którzy chcą przyjść zmienić barwy partyjne i klubowe?
Jest wielu takich, którym nie podoba się ten skręt Platformy w lewo, nie tylko w takich sprawach światopoglądowych, ale przede wszystkim w sprawach gospodarczych.
Bo pan zasugerował, że są.
Pod tym względem expose Ewy Kopacz było wbiciem ostatniego gwoździa w trumnę Platformy jako partii wolnorynkowej.
Jarosław Gowin, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.